Witam. Będziemy dziś robić najlepsze ogórki kanapkowe. Mam przygotowane 3 kg ogórków pokrojone w takie paski wzdłuż, takie od 3 do 5 mm. Te ogórki układamy dość ciasno w słoiku. I będziemy tak wypełniać, aż skończą się nam ogórki. Skończyłam napełniać słoiczki. Wyszło nam 8 słoików. 4 większe, drugie mniejsze. Teraz będziemy przystępować do robienia zalewy. Do zalewy potrzebujemy litr wody, 3,5 szklanki octu, 3,5 szklanki cukru, 2 łyżki gorczycy, 2 łyżki ziaren pieprzu czarnego, 20 ziaren ziela angielskiego, 2 łyżki kurkumy i 2 płaskie łyżki soli. Teraz zagotujemy wodę. Mamy 2 łyżki soli. Tu mam już odmierzone 2 łyżki gorczycy, ziarenka angielskie, 2 łyżki kurkumy, pieprz ziarnisty. I tu już mam odmierzone 3,5 szklanki cukru. To sobie zamieszam, podgotuję i wleję ocet. Jak już będziemy mieli wlany ocet, to będziemy gotować taką zalewę przez 5 minut pod przykryciem.
Nasza zalewa właśnie zaczęła się gotować. Wleję teraz odmierzony ocet. I od tego momentu będziemy je gotować 5 minut pod przykryciem. Zalewa gotowała się nam 5 minut i teraz będziemy zalewać nasze ogórki. Ściągniemy z góry część tych kuleczek. Zobaczcie, jaka jest piękna zalewa, jaki ma piękny kolor. I łyżką do każdego słoiczka po troszkę dodamy. Teraz <clears throat> będziemy zalewać wszystkie słoiki. Przemieszajmy sobie. Uważajmy, bo jest zalewa gorąca. By się nie poparzyć. Tak mniej więcej z centymetr, żeby było miejsca. Zakręcamy. I w ten sposób będę napełniać wszystkie słoiki. Zobaczcie, jak one pięknie już wyglądają. Uwierzcie mi, że są przepyszne. Do kanapek, do hamburgerów, do hot dogów. Idealne, pyszne. Zalałam już wszystkie słoiki. Teraz będziemy je pasteryzować, tak koło 7 minut. Zostało nam tyle zalewy. Dokupię sobie ogórki i zrobimy jeszcze jedną porcję. Myślę, że tak na kilogram akurat powinno wystarczyć. Dziękuję bardzo za oglądnięcie filmiku i zapraszam oczywiście na ponowne.